Szczęść Boże, witam serdecznie na uczcie przed śniadaniem. Cieszę się, że możemy spotkać się w poniedziałek trzeciego tygodnia wielkanocnego. Dzisiaj będzie o tęsknocie. Czy masz w sobie tęsknotę? Za kim i za czym tęsknisz? I do tego odniesiemy się w Słowie Bożym. Cieszę się, że tworzymy razem tę wspólnotę i zapewniam Cię o tym, że modlę się za Ciebie każdego dnia. Modlę się za tych, którzy i za mnie się modlą, ale i modlę się za tych, do których trafiają te treści. Zazwyczaj, gdy wstawiam jakiś film do internetu, to błogosławię wszystkich, do których ten film dotrze. I także w moich modlitwach pamiętam o tym, którym obiecałem modlitwę, a do tego grona należą ci, do których trafiają te treści ewangelizacyjne, treści, które są w internecie. I także jest taki pomysł, on się rodzi i jest oddany Matce Bożej, aby stworzyć taką dużą wspólnotę modlitewną. Jak to będzie wyglądało, na czym polegało, wkrótce się dowiesz, a z takich jeszcze zapowiedzi to w maju będą przygotowane majówki, nabożeństwa majowe ze śpiewaną majówką, litanią, z rozważaniem o Matce Bożej. Wyruszymy w Polskę. Wyruszymy w Polskę i będziemy odwiedzać różne sanktuaria maryjne i będziemy poznawać różne oblicza jednej, jedynej Maryi, jednej, jedynej Matki, która przez ludzi została ukazana w różny sposób. Także, moi drodzy, wkrótce rozpocznie się cykl filmów, nabożeństw wieczornych już przed spaniem, Sen Józefa. I uwaga, bo obiecałem ostatnio, zapomniałem, a dzisiaj pokażę tę figurkę. Święty Józefie, święty Józefie. Dobrze, jestem, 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 moi drodzy, moi mili. Mamy tutaj śpiącego Józefa. Dlaczego śpiący?
Ponieważ Pan Bóg działał u świętego Józefa w sposób szczególny, gdy spał. Przez sen. To była droga, którą Pan Bóg w taki sposób szczególny, tajemniczy, kontaktował się ze świętym Józefem i objawiał mu swoje plany. Zatem, moi drodzy, sen Józefa już wkrótce, myślę, że ta seria także ruszy na tym kanale. Jak będzie wyglądała, o tym będzie jeszcze mowa. Ale myślę, że to nabożeństwo do świętego Józefa, śpiącego świętego Józefa, także zostanie przez Was dobrze odebrane. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, dziękuję Ci za tę osobę, która tutaj teraz jest, która słucha tego rozważania, tego nabożeństwa Słowa Bożego, adoracji Bożego Słowa. Duchu Święty, otwieraj serce tej osoby na to, co pragniesz przez to Słowo jej powiedzieć. Duchu Święty, niech to Słowo będzie proste, jasne, zrozumiałe, a przede wszystkim błogosławione. Niech przynosi w życiu, w sercu tej osoby błogosławione owoce. Oto proszę Cię przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wysłuchajmy wspólnie dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Nazajutrz po rozmnożeniu chleba lud, stojąc po drugiej stronie jeziora, spojrzał, że poza jedną łodzią nie było tam żadnej innej oraz że Jezus nie wsiadł do łodzi razem ze swymi uczniami, lecz że jego uczniowie odpłynęli sami. Tymczasem w pobliżu tego miejsca, gdzie spożyto chleb po modlitwie dziękczynnej Pana, przypłynęły od Tyberiady inne łodzie. A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa, a także jego uczniów, wsiedli do łodzi, przybyli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy go zaś odnaleźli na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, żeście widzieli znaki, ale dlatego, żeście jedli chleb do sytości. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec.
Oni zaś rzekli do niego: cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: na tym polega dzieło zamierzone przez Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa, a także Jego uczniów, wsiedli do łodzi, przybyli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Tęsknota za Jezusem, nie ma Go. Zaczęli pytać, gdzie jest, w którą stronę się udał. Szukali Go i Go odnaleźli. Czy Ty masz w sobie tęsknotę za Panem Jezusem? Czy masz w sobie tęsknotę za Eucharystią, za mszą świętą, za komunią świętą? Czy masz w sobie tęsknotę za rozważaniem Bożego Słowa, za słuchaniem Ewangelii? Czy masz w sobie tęsknotę za życiem w łasce uświęcającej, kiedy jesteś w grzechu ciężkim? Czy masz w sobie tęsknotę, aby jak najszybciej pójść do spowiedzi świętej? Czy masz w sobie tęsknotę za modlitwą? Czy masz w sobie tęsknotę za tym, aby się pogodzić, porozmawiać, przebaczyć, wyjaśnić? Czy masz w sobie tę tęsknotę, w której ostatecznie w centrum jest Jezus Chrystus? Czy tęsknisz za Nim? Czy masz w sobie tęsknotę za niebem? Czy myślisz o niebie? Czy tęsknisz, jak tam będzie pięknie, wspaniale przez całe wieki? Razem z Panem Bogiem przy kochającym Panu Bogu. Czy masz w sobie tę Bożą, chrześcijańską tęsknotę? Jeżeli nie, to módl się. Módl się o taką tęsknotę, aby Pan Bóg Ci ją dał i by ona rozwijała Twoją wiarę. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Miej w sobie tęsknotę za Panem Bogiem. Miej w sobie tęsknotę za Bożym Słowem, dlatego zapraszam Cię jutro na ucztę przed śniadaniem, na modlitwę wróć, dzisiaj o 20:00 i także podeślij ten filmik innym, aby także i w nich była wzbudzona ta Boża tęsknota. I zachęcam Cię, abyś subskrybował ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie robisz i jeżeli to możliwe, niech to, jeżeli chcesz, Niech to będzie też ten, o to Cię proszę, wymiar takiej Twojej współpracy w tworzeniu tego dzieła, uczta przed śniadaniem. Zachęć jedną, przynajmniej jedną osobę do tego, żeby zasubskrybowała ten kanał, bo dzięki temu te treści będą pojawiały się innym, nowym osobom. Jedno kliknięcie to naprawdę nie boli, a ile może przynieść dobra. Szczęść Boże i wszystkiego dobrego. Niech Cię Pan Bóg błogosławi.